Nowa, ciekawa akcja społeczna obiegła w ostatnich dniach Facebook. Polega ona na dzieleniu się kawą lub poczęstunkiem w kawiarni z zupełnie obcą osobą. Czyli kupujesz sobie i na przykład przyjaciółce kawę, a dodatkowo płacisz za trzecią kawę i ją zostawiasz, czyli zawieszasz. Tę zawieszoną kawę może odebrać każdy, kto po tobie przyjdzie do lokalu. Może to być student, może to być emerytka, może to być nawet bezdomny lub osoba bardzo bogata. Ten uroczy zwyczaj poczęstunku dla nieznajomego klienta zrodził się we Włoszech, ale już na całym świecie są lokale, które można powiedzieć bawią się w zacieśnianie więzi społecznych. W Polsce ten zwyczaj zaszczepił Aleksander Każurin. Wśród moich znajomych jest podział na tych, którym pomysł bardzo, ale to bardzo się podoba, ponieważ mają wizję pomocy biedniejszym od siebie lub nawet bezdomnym, oraz na tych, którzy nie wierzą w powodzenie tej akcji. Ja mam zamiar zawiesić kilka kaw, ponieważ uważam, że miło jest dzielić się z innymi, chociażby tak małymi rzeczami.